I tę najwyższą średnią w szkole ze statusem najlepszego absolwenta rocznika 2015, ze średnią, która zdarza się w szkole średniej bardzo, bardzo rzadko, średnia 5,24, uzyskała ją Anna Kreczmańska.
Jak wspominasz lata spędzone w Korczaku?
Ogólnie wspominam bardzo dobrze, gdyż poznałam tu wspaniałych ludzi, nauczyłam się wielu rzeczy. Jak w każdym życiu były takie gorsze sytuacje, smutniejsze, bardziej co denerwowało, ale ogólnie jak tak patrzę z perspektywy czasu, te wszystkie sytuacje zbliżały moją klasę do siebie i tak naprawdę dzięki nim byliśmy tacy zgrani. I dlatego miałam fajną klasę.
Jakie dasz rady przyszłym i obecnym uczniom Korczaka?
Po pierwsze, uwierzyć w siebie, uwierzyć w swoje możliwości i nie obawiać się tego, co powiedzą inni na temat swoich wyborów. No i na pewno też zaufać trochę nauczycielom, bo jeżeli ty będziesz chciał, to w tej szkole na pewno ci pomogą.
Jakie masz dalsze plany na przyszłość?
Planuję założyć hodowlę dżdżownic. To będzie taka specjalna hodowla, bo każdy wie, że rybacy lubią dżdżownice, na które łowią się ryby. A która ryba by nie chciała zostać złowiona, zjeść takiej kochanej dżdżownicy? No i właśnie z tego powodu zakładam bardzo profesjonalną hodowlę, gdzie będę otaczać dżdżownicę wielką miłością i uczuciem. I dzięki temu każdy będzie chciał mieć taką dżdżownicę. No, ale najpierw muszę skończyć studia.
A jakie studia wybrałaś?
No niestety nie hodowlę dżdżownic, technologię chemiczną na Politechnice Gdańskiej.
Jakie masz plany na wakacje?
No na pewno odpoczynek, bo to na pewno każdemu maturzyście się przyda. No wcześniej nauka do tej matury. Tydzień jeszcze mam wolnego. No i też planowałam, żeby znaleźć sobie jakąś pracę, żeby też te 3-4 miesiące nie były tak do końca zmarnowane.
To dziękujemy Ci bardzo za wywiad. Życzymy Ci dalszych sukcesów. Jakie macie dalsze plany na przyszłość?
Studia, na pewno studia.
Jak zdamy maturę.
Jak zdamy maturę, dobrze.
To na pewno studia, ale w takiej najbliższej przyszłości to chyba jakaś praca wakacyjna.
A jakie studia planujecie i gdzie?
Jak najdalej.
A w domu? Nie, ja myślałam o BHP albo o protetyce. A Oliwka?
AWF. <laughs> Nie, nie wiem jeszcze. Bo najpierw muszę zdać maturę, żeby pomyśleć.
Tak, najpierw musimy wyniki, żeby zobaczyć, czy w ogóle gdzieś nas przyjmą.
Jakie dacie rady przyszłym i obecnym uczniom Korczaka?
Nie ściągać, bo to w ogóle.
Na pewno. Przyjdzie matura, wszystko wyrówna.
Tak, jak to pani Mucha mówi. Co jeszcze?
Poświęcić się chyba przedmiotom maturalnym, bo to jest najważniejsze. Myślę.
Najważniejsze jest wiedza, a nie świadectwo, bo można mieć dwójki, a maturę zdać bardzo dobrze, a niektórzy mogą mieć piątki, a nie zdać wcale.
I być sobą.
No i być grzecznym na lekcjach, nie wkurzać nauczycieli.
Tak jak Oliwka to robiła przez 3 lata.
No i wam.
Okej, dziękuję Wam za wywiad. Życzę Wam spełnienia Waszych marzeń.
Mieć w drodze mistrza Polski, a za chwilę pewnie, czego życzymy, mistrza Europy, to nie jest codzienność. Więc serdecznie, serdecznie gratulujemy.
Generalnie przygotowuję się teraz do Mistrzostw Polski, które odbędą się w lipcu, i chcę uzyskać minimum, które 70 metrów, które da możliwość wjazdu na Mistrzostwa Europy w Szwecji.
Jak wspominasz czas nauki w liceum?
No dobrze, świetnie było. Nauczyciele w porządku. Dobrze to minęło razem z kolegami, także super.
Co planujesz dalej?
Dalej jeszcze nie wiem, to zależy, jak pójdzie właśnie w tym sezonie, jaki wynik osiągnę i jeżeli chodzi o edukację. No i chcę zdobyć medal Mistrzostw Polski i pojechać na Mistrzostwa Europy do Szwecji w tym roku.